Może jeszcze nie wiesz jaką, ale czujesz, że jesteś do czegoś przygotowywany. Trzeci znak. Drzwi, które się zamykają. Gdy Bóg zamyka jedne drzwi, otwiera inne. Czasem coś się kończy, bo czas ruszyć w nowym kierunku, zgodnym z Jego wolą. Wierzysz, że nic nie dzieje się bez powodu? Nagle sprawy, które długo nie miały sensu, zaczynają do siebie pasować. To, co wydawało się stratą czasu, okazuje się drogą do czegoś większego. Drugi znak. Czujesz powołanie. Coś w środku mówi ci, że masz do wykonania misję. Może jeszcze nie wiesz jaką, ale czujesz, że jesteś do czegoś przygotowywany. Trzeci znak. Drzwi, które się zamykają. Gdy Bóg zamyka jedne drzwi, otwiera inne. Czasem coś się kończy, bo czas ruszyć w nowym kierunku, zgodnym z Jego wolą. Wierzysz, że nic nie dzieje się bez powodu? Jeśli chcesz głębiej zrozumieć Boży plan, dołączyć do grupy modlitewnej lub potrzebujesz wsparcia w modlitwie, wejdź przez link WhatsApp w moim profilu. Amen.